Vlog zanzibarski, dzień dziewiąty. Ugotowani. Dzisiaj byliśmy w mieście, żeśmy się ugotowali. To co, czołóweczka? Coś tam pogadam, ale nie chce mi się. Dzisiaj byliśmy w mieście i powiem szczerze, żeśmy się strasznie ugotowali. Eee, Olek aż się przygotował. Leży biedny i się teraz chłodzi. Babcia nam prawie zeszła. Czekaliśmy na samochód milion lat. O, this is not dobra pogoda <laughs> dla białego człowieka. Trzeba się po prostu przyzwyczaić. W Azji jest jeszcze wilgotność taka większa. Przynajmniej mam, tak, o, przynajmniej mam takie wrażenie. A tu dopiero tak naprawdę o takiej godzinie jak teraz jest godzina siedemnasta z kawałkiem osiemnasta. Zaczyna być przyjemne, słońce już schodzi niżej, bo to jednak słońce jest na równoleżniku, czyli pada prosto. Eee, czy biały może się przyzwyczaić do tej temperatury? Myślę, że tak, ale też myślę, że oni też w ciągu dnia jednak o tej dwunastej się nie przemieszczają i to jest bardzo dobra, i gdzieś tam bardziej gdzieś się chowają w cień. To jest bardzo dobry pomysł, żeby nie narażać się na takie właśnie gdzieś wysokie, wysokie upały. Może z waszej perspektywy gdzieś chłodnej Polski mówicie, kurde, co on teraz tam narzeka, ale wiem, że byłoby bardziej byłoby mi przyjaźniej dzisiaj właśnie w tamtych temperaturach niskich niż, niż w tej, dlatego że jestem po prostu przyzwyczajony, bo mieszkam w Polsce jednak kilkadziesiąt lat, bardziej do tamtych temperatur niż do tych temperatur. To co, dzisiaj tak króciutko, a zaraz skakuję do basenu. Buziaki, trzymajcie się, dziękuję, że jesteście i oczywiście zapraszam na skrót dnia dzisiejszego z miasta Stone Town, o ile nie pomyliłem. Pa! Sprawdzamy, co ten Mikołaj przyniósł. Nakręć Chase'a. O, tata zobaczy. Tata go wyciągnie. O, wsadzaj go do wody. <laughs> No. Oj, Chase, coś słaby. Słaba ta misja. Dzień dobry, Mikołaju.
To nie, to nie jest Mikołaj, to babcia.
A kto to? No jak to? Babcia nigdy nie miała takiej czapki przecież.
Mikołaj zostawił
A, to jest babcia. To Mikołaj zostawił tą czapkę?
Idę, idę się umyć.
Mój Olek mu chyba było za ciepło i po prostu ją zdjął.
Jaką macie, już
Co ty myślisz o tym?
Gdzie?
Gdzie jest taksóweczka? Halo, taksóweczka stoi. Ale ja nie zamawiałam. Będzie pani płacić. Ja nie zamawiałam.
Tak, panie pan.
Hello. Kto zamówił? Wujek zamówił. Wujek będzie płacił.
O, to jest.
Co tam jest? Co tam zobaczyłeś?
To fajne.
O, o no to jesteśmy. Dojechaliśmy do Stone Town. Prowadzili nas przy placu. Jakieś, o, komputer może sobie kupisz, Remik. Będziesz miał do pracy. O, kuchenkę gazową może sobie kupimy. Zaczynamy od działu elektroniki. Będzie, będziemy coś... Yes, thank you. Jak ta popularność. Wszędzie mnie rozpoznają i Remka nie, mnie, mnie. <laughs> Ale śmi... <coughs> Ale śmierdzi. Olek, rekin, zobacz. Byliśmy dzisiaj z Remkiem na rybach. Remek złapał płotkę taką lokalną. Tak. Oh my god, prawdziwy rekin. Shark. Olek. Shark. Zobacz. Yo, fuck. Suszone ośmiornice. I gotowane jajka. Ja nie wiem, w tej temperaturze to się chyba... E, mięso elegancko. Potem my to jemy w hotelu, żeby nie, żeby nie było. <laughs> E, czekaj, musimy poszukać Olkę. O, tam są dziewczyny. O, Ola kupuje przyprawy. Pachną przepięknie. Co? No. O, taki dobrze zaopatrzony sklep. Ola szuka czegoś na komary, bo... No mnie oczywiście nie gryzą, chyba mnie nie lubią, ale dziewczyny strasznie pogryzione. Czy to Polska, czy to Niemcy, czy Zanzibar. Kobiety się nie zmieniają. Siedzimy już tutaj z Remikiem dwie godziny. Mama szuka pięknej sukienki. Dwie godziny później jesteśmy w tym samym miejscu. Oluś, gdzie mama?
Tam.
Co robi? Oh, sorry. It's wideo.
Zapytaj się Adam, Adam.
Zobacz, a ma słomkę? Chcesz spróbować?
Nie.
Remek nauczył mnie nowego słowa napenda, tak napenda? To znaczy co, Remek?
Jest. Ładna.
Ładna. Idziemy.
Czy podobasz mi się?
Podobasz mi się. Dobra, może być.
Podobasz mi się.
Występujemy. Napenda. A się uśmiechnął. O, chodź, dziew dziewczynę jakieś poszukamy. O,
Coconut juice.
Thank you.
Coconuty.
Coconut juice.
Coconuty, napenda. <laughs> O, o, napenda. To ona chyba nie zna Suahili, tak? To się mówi.
Swahili.
Suahili, napenda. Musimy poszukać ładnych kobiet, bo faceci jakoś dziwnie reagują.
Spróbuj ze swoją żoną może.
Nie działa. <laughs> Jak głosi legenda, Mieszko pierwszy wybudował ten zamek z tyłu. Tak mówiła moja mama. A ona jest old mother, więc jeszcze pamięta. Nie, to są pozostałości po e, Portugalczykach. Tak, e, tutaj Portugalczycy ich e, osiodłali i przez parę lat zarządzali tą wyspą. Tak przeczytał wujek Porada w Google'ach, ale czy to jest prawda? Jest bardzo gorąco, jak to mówią, Polak se poradzi.
Duo?
No.
O! O! Przyszliśmy się trochę ochłodzić w takich pięknych okolicznościach przyrody. Nic dzieciom nie daje. Kolegami.
Wtapia się w tłum.
Remik wtapia się w tłum. Za chwilę będzie taki sam jak oni. Patrzcie, już dużej różnicy nie ma.
Patrz, pan ci uszyje.
Wybory. Arisha, Arisha. Go away. Ole, Remik, on cię goni.
Ja? I koniec szoku.
No ale miał przy drugiej dopiero, a jest pierwsza.
No, ja myślę, że jeszcze...
Chyba ba?
Chili. Chili, yes. Kaweczka. Gorąca kawa w tak zimny dzień to jak znalazł. Kubeczkiem pokaż, zaprezentuj.
O, jest piękny.
Obkręć. Dzisiaj się zakupiła.
Se piękny.
O, dobrze się pije kawkę?
Ale pycha. A ładnie się trzyma.
<laughs>
A pić się pije jeszcze ładnie.
O.
O. <laughs> It's very good. Yeah. <laughs> Oh, very nice hair.
Hello.
Yeah.
You like it?
Oh, like brother.
No, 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 no.
Yeah.
I need beer.
<laughs> Beard is here. <laughs>
At home, you
Kurde, trzeba chyba będzie zacząć trochę poćwiczyć, co? Może trochę sportu. Kurde. Ci murzyni wyglądają naprawdę zajebiście. <laughs> Jeszcze trochę. Jak mama pompuje?
Skąd się wziął?
No to jest z filmu ten z drużyny A. Podaj do tatusia. O, mama siatka! Może gacie mu założyć normalne. O, opa! <laughs> Zobacz, mama. Ktoś tu chyba odzyskuje siłę. O, o. Ja i mój pomocnik Renifer ruszamy z tajemną misją. Ho, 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 w końcu to szóstego grudnia. Nie wiem, czy oni znają to, ale ruszamy rozdać parę prezentów e, do wioski. O, otwórz Reniferku wrota.
Zapierdalaj.
Jingle bells, jingle bells, jingle...
Co?
<laughs> Się boją nas. Ho, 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 czy są tu grzeczne dzieci? Ho, ho, dzieci uciekły. Boją się rogacza i, i grubego świętego Mikołaja. O!
No i <laughs>
O Jezu, uciekamy! Daj mi prezenty rozdaliśmy, wzięliśmy tylko trochę, bo e, potem będziemy jechać do jakiejś szkoły, ale chcieliśmy dzisiaj w Mikołaja, żeby z... jednak jesteśmy polskie ludzie, więc trzymamy się tradycji, więc wyszliśmy też troszeczkę tych prezentów rozdać. Dzięki jeszcze raz za wszystkie dary, które nam daliście. Większość rozdamy oczywiście w szkole, te wszystkie piłeczki i takie rzeczy. Ho, ho, ho!